Siemano, maneczko, moi drodzy widzowie, z tej strony Kmonter. Witam was na kanale Kmonter. Na wstępie proszę cię o zostawienie łapy w górę i koniecznie subskrypcja po więcej takich filmów. Zostaw dzwoneczek, żeby ci kolejne nie ominęły. Wbijaj na Discorda, do którego link znajdziesz w opisie i to jest kolejny odcinek z Roblox Prawdziwe Życie. Zaraz tu powinienem się spotkać z tym panem, któremu zapłaciłem wcześniej za hotel. Dzisiaj drugi dzień. Tutaj chyba to już pan podjeżdża.
Witam.
Witam, witam. Ja tu panu chciałem zapłacić. Proszę bardzo.
Dobrze, dziękuję.
Do widzenia i ja już nie będę tutaj chodzić do tego hotelu.
No, znaczy my już i tak zamykamy tu miejsce.
A, dobrze. To kurde widzowie, teraz już nawet jakbym chciał, to już do tego hotelu nie wrócę. Zamknęli hotel, muszę znaleźć pracę. Jakąś lepszą na pewno. Ale chyba jeszcze dzisiaj pójdę do burgerowni pracować. I tak zostaje nam 50 dolarów. Pójdę sobie chyba najpierw na kawę.
O, siema, siema.
To siema.
Wsiadaj, wsiadaj.
Dobra, a zabierzesz mnie do pracy?
Ogólnie sprawa jest. No, sprawa jest tylko.
Jaka?
No bo burgerownię zamykamy. Znaczy no komornik się wdupcył.
Jak to zamykacie? Nie, no nie gadaj mi. To gdzie ja pójdę do pracy?
No,
Ja mam 50 dolarów, mnie na nocowanie nie stać.
no nie wiem, gdzie płynie, ale zamknęli. Niestety. Słyszałem, że straż pożarny mają tam wolne miejsca jakieś.
To w sumie możesz mnie tam podwieźć, to ja się tam spytam o pracę.
Dobra.
Ten, to jest ta straż?
No to jest ostatnio.
Dobra.
Tak,
A ile tu płacą, ile tu płacą?
50 za jedno wezwanie.
No, no trochę mało, ale może być.
No, teraz w mieście dużo się dzieje.
Dobra, to idziemy.
A tu gdzieś powinien być dyrektor. No, to ja spadam, nara.
A, to znajdźmy gdzieś tutaj jakąś poczekalnię. Może gdzieś będzie.
Tu jest poczekalnia, tu jest poczekalnia.
No to chodźmy sobie usiąść na poczekalnię. W ogóle widzowie, dziękuję wam bardzo za aż 38 subów. Strasznie szybko leci. A więc lecimy po 40. Co ja mogę powiedzieć?
O, witam pana bardzo. Pan jest tym dyrektorem tutaj tego.
Mm. Tak, tak, jestem dyrektorem.
To ja tu po pracę przyszłem, bo słyszałem, że miejsca szukacie akurat. Macie wolne miejsca, to
Dobrze, to zapraszam do biura.
dobrze.
Bo tu jest tak duży, że ja nawet już zapomniałem, gdzie biuro jest. A tędy do biura, przepraszam.
A, no to ja.
Dobrze, pan jest po pracę.
Tak, po pracę, po pracę.
Pan miał kiedyś jakieś doświadczenie, coś takiego, czy nie?
Raczej bym powiedział, że nie.
Dobrze. Jakie ma pan wykształcenie?
No, całkiem dobre.
Czy wyższe ma pan?
Co, przepraszam?
Czy ma pan wyższe wykształcenie?
Można tak powiedzieć. Byłem bardzo dobry z WF-u.
Dobrze, no to dobrze pan, a pan na jakie stanowisko by chciał?
Jakikolwiek, ja po prostu po pracę, bo pieniędzy potrzebuję.
Ma pan siłę fizyczną, czyli jest pan silny?
No tak, no mówiłem, że z WF-u jestem dobry, to chyba ta. Zresztą tam widziałem, jak szliśmy, to jak widziałem, że szliśmy, to tam był fitness room, więc będę mógł zawsze poćwiczyć jeszcze.
No dobrze, no to zapraszam, proszę pana. O, no to nie, może ta pan pójdzie, panu zrobi takie lekkie testy, dobrze?
Dobrze.
Cześć.
To ja już tam będę iść.
Cześć.
To jest ten fitness room.
No ja sobie tu stanę.
O. Coś chyba nie działa bieżnia.
No, pewnie znowu ci z urzędu prąd nam pozabierali.
Dobra, to panu sztangę powyciskam.
Dobrze, chamy jedne wielkie.
Ugh. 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 Widział pan?
Tak. Dobrze, no to... No można powiedzieć, że zdał pan, proszę się przebrać.
Dobrze.
A pan dzisiaj...
To ja będę z nim.
Dzisiaj pan chce być w pracy cały dzień, czy dzisiaj jeszcze pan chce urlop? Bo to może pan to przyjdzie pan.
Dzisiaj już mogę dzisiaj być już w pracy.
Dobrze. No to niech pan się przebierze.
Dobrze. To pożar jest, to jedź szybko, jedź szybko.
Weźmiemy go z wszystkich zastępów do pożaru.
Zrzucę to się. Głupia elektryka. Nie kumam jej.
Pali się, pali się.
Widziałeś gdzieś hydrant?
Nie.
Podłączajcie do hydrantu, nie bierzcie od razu sprzętu, tylko podpinamy do hydrantu.
Dobra, ja wchodzę z gaśnicą.
Nie wchodź, bo hełmu nie masz.
A.
Nie ma hydrantu chyba.
Co robimy?
Gasimy.
Gasimy.
I do środka trzeba wejść. Czy nie ma ramy.
Ja będę do środka.
No to ubieraj cały sprzęt i wchodź.
Czekaj, ja sam muszę. SCB.
Nie ma nigdzie niestety.
Wchodzę.
Dobra, ubierajcie się.
Dlatego
Ja mam water pump mam.
Bierz wąż z drugiej strony mojego wozu. Trzeba drzwi. Dobra.
Bezpieczne, bezpiecznie.
Wchodzę.
Wchodzę.
Nie wchodź.
O.
Jezu, jak duszno tu.
Mój Boże. Wziąłeś Addo?
Nie wiem, czy wody wystarczy. A gdzie policja?
Nie wiem, oni pewnie przyjadą zabezpieczyć teren. O Boże. Pewnie będzie jakieś przesłuchanie świadków. Szukaj ludzi. Nie ma nikogo. Pali się tu.
No to... Tylko wąże się poplątały.
Jeszcze z tyłu jest.
Szybko do tyłu. <coughs> O, ale o Boże. O, kręci.
Jest. Udało się.
Jezu.
To była ciężka akcja.
Usiądę. Usiądę se. O bo.
O Jezu. Dobra, no to co?
Ja pierdzielę.
Nawet trzeba ten... Leki zażyć jakieś.
Dzisiaj ja nie wchodziłem, więc ja nie wiem.
Nie wiem.
Nie, to raczej nic.
Nie wiem. Kaszel.
Bardzo dużo tam było. Gdzie jest trzeci?
To... Jaki trzeci?
A nie, sorry. O Boże, dobra. Nie było żadnych poszkodowanych?
Chyba nie, chyba nie.
Nie, był...
A właśnie, gdzie jest właściciel domu?
Przeszukam jeszcze teren. To mogło być podpalenie, pewnie DTU w LAPD się tym zajmie. Przeszukam teren, czy nie ma tu na pewno żadnej osoby. Nie, nie widzę. Wejdę jeszcze do środka. Policja potem przyjedzie prawdopodobnie to. Co się stało?
Policja wjechała.
Kolejny pożar. Kolejny pożar.
A nie, to ktoś, to był ten, panik. Jedziemy, są wszyscy?
Ja jestem pasażerem. Ja jeszcze nie umiem jeździć. Nie mam jeszcze prawka.
A prawka nie masz?
O!
Ja pierdzielę.
No, prawka.
No i się rozprzestrzeniło.
No dobra, chyba policja jedzie.
Ja się tym zajmę. Ja się zajmę policją.
Pożar!
Ja się zajmę policją.
Rozprzestrzenia i
Powiem policji, żeby zabezpieczyli teren. Gdzie policja? Gdzieś jechała.
Słyszałem. Jechała gdzieś.
Czekaj, zgłoszę na radiu.
policja.
Pierwsza. Dobra, wchodzę.
Ogień się rozprzestrzenia.
O, dzień dobry. Panie policjancie.
Czemu wy terenu nie zabezpieczacie?
Nie,
Panowie, problem. Wody już nie
Powinien być teren zabezpieczony.
dobrze, pomogę panu zabezpieczyć teren.
Trochę oddalmy się od tego.
Nie ma wody. Panie, trzeba szukać.
O kurde, magia.
Ja mam jeszcze wodę.
Nie ma, ale już nie ma prawie, już ostatnia kreska jest.
Wiadomo, kto podpalił?
Nie wiadomo, prawdopodobnie
Dobra, to biorę z gaśnicy.
Dobra, to będę wzywał detektywów.
DTU będzie musiało się tym zająć.
Gdzie hydronik?
Cały tył domu się pali. Potrzebujemy szybko wody, ta gaśnica nic nie robi.
Ja gaśnicą.
Brak wody.
Podepnę się do jednego z was.
Patrz.
Jednak ta gaśnica coś robi.
Nie wchodź tam do środka.
Hydronik, gdzie problem? Wody już nie ma.
Co nie ma?
Nie ma wody.
Jak nie ma?
No nie ma wody już w największym tym.
To do mnie się trzeba podpiąć.
Masz tu do podpięcia?
Tam mam z tyłu.
Dobra, nie możemy się podpiąć. Nie ten wąż wzięliśmy.
Od razu do was mówię, że dzisiaj będą premie.
O!
Nie mam wody.
No i problem.
Rzeka jest bardzo daleko stąd.
Szybko
Z mojego węża, z moich węży bierzcie to.
Mogę próbować coś tą gaśnicą.
Prawie.
wchodzę do środka. Żeby mi się nie...
To weźcie te węże, wypieprzajcie.
O Boże. Kręci mi się w głowie.
Ja mam jakąś krótką. Ale jest woda w tym. O Jezu.
Kręci mi się w głowie, ja pierdzielę. Nie wytrzymam.
Gaśnica mi już nie działa. Skończyła się.
Uff.
Udało się.
Trzeba... Zbierajcie węża.
Dobrze. Wracamy do bazy.
Ale trzeba węża zabrać wszystkie.
Na dzisiaj to jest koniec zmiany. Będę dawał wam premię, prawdopodobnie będzie zbiórka.
Dobrze. Jak my to wąż weźmiemy?
Ja już wracam. Radzę wam się umyć, bo będziecie śmierdzieć.
Kogo jest ten wąż?
Ja mam tylko, żeby go wyciągnąć.
Panie Kmonterze, tu masz. Spróbuj go wziąć, panie Kmonterze.
Nie mogę, bo to nie mój wąż.
Aha, to szef zostawił, ja. Wzywaj szefa.
Halo, szefie, przyjedź tu, wąż zostawiłeś.
Ed, zgłaszam, dobrze, już jadę. Wezmę kłada.
Dobrze, bez odbioru.
Nie zabiorę.
O! Co jest? Jak tu się rozprzestrzenia? Szybko trzeba wodę.
Nie no, dostanę zaraz głowicy.
Kolejny pożar!
Rozprzestrzenia to się.
Pojadę poszukać tego.
Weź to ten wąż. No i pojechał, no jak my to wiemy?
Poszukam.
No i się spali ten chałupa, no i tyle. Bierz ten wąż stamtąd. Tutaj, szefie, tu. O.
Nie ma.
Dobra, my jedziemy po ten zatankować. Wsiadaj. Nowy, wsiadaj.
Dobra.
Ała!
Ja jadę poszukać tego. Hydrantu.
Teraz zabezpieczyć wszystko. Dobra, wracamy do bazy. Ja już kończę z tej zmiany, bo to tak wyczerpujące.
A co z tamtym domem? Tam dom się pali przecież.
Dobra, ugasiłem go.
A, dobrze.
Temu gasi...
To stówkę zarobiłem.
Nawet więcej razem z premią.
Albo ci szef może więcej da.
No, może.
Oby.
Idę kawkę zaparzyć.
Dobra. Całego sprzętu, a ty tam do biura idź.
Zaraz idę do biura, będę was po kolei wołał.
A ja nie potrzebuję.
Nie chcesz premii, no to tylko młody dostanie. No, no młody, no.
To daj za moją.
Panie szefie, zaparzyć panu kawkę?
Nie, nie trzeba.
Dobrze, to sobie zrobię.
Dobra, młody. Wiesz, ile dostajesz premii?
Ile?
Razem zarobiłeś w dniu dzisiejszym 350 dolców.
A mi mówiono, że 50 będę dostawać za jedno. To całkiem sporo.
No, ale za te trzy pożary, jeden pożar to jest stuwa u nas. No tak liczymy jeden pożar ugaszony i ugasiliśmy razem trzy, no to $300 premii.
Fajnie. To teraz ile łącznie mam?
350.
Plus 180 reszty to 450, 530. Musiałbym wziąć kredyt, żeby kupić najtańsze auto.
Będzie
Ja przyjechałem 8.
może, nie, może pan na raty, ja bym na raty wziął.
Siema.
Ja bluzę se kupiłem.
Jaka niezła.
Ale fajne, ja też taką miałem.
Fireold.
No, trochę kosztuje.
No, słyszałem, że teraz dosyć rzadka.
Ja auto kupiłem. No. W ogóle tam dowody teraz robią na prawo jazdy. Chyba do dzisiaj tylko robią.
A, no to pójdę, a darmowe?
Znajomy.
Darmowe są?
Ta, nie.
Dobrze.
Albo że ci zniżkę da.
No dobra. Będę musiał chyba wziąć jeszcze mały kredyt na auto. Dobra, gdzie to prawo?
O, to
Gdzie to prawo jazdy?
prawo jazdy to musimy tego funkcjonariusza się zapytać, bo to on tam prowadzi.
Dobra. Widzowie, jeżeli podoba wam się taki film, zostaw serdeczną łapę w górę, jeżeli chcesz więcej.
Pojechał. Tu jest. No zapytaj się.
Dobra.
Przepraszam, proszę pana, gdzie zrobić to prawo jazdy, bo słyszałem, że jest jakaś taka, że właśnie zrobić prawo jazdy.
Witam. Wyjeżdża pan tutaj z parkingu, jedzie na prawo albo na lewo. No w sensie tutaj jak wyjeżdża, to prawo albo lewo. No albo łatwiej po prostu powiem. Za stacją jest taki budynek duży.
A, dobrze, dobrze, dobrze.
W miarę duży, no.
To ja tam podjadę.
Dobra. Do widzenia.
Do widzenia. Taki duży budynek za stacją benzynową.
Dobra, to dawaj może kredyt. Chcesz jakiś, nie wiem, kredyt na coś, na hajs?
Mm, nie.
Wiesz, prawko kosztuje też, co nie?
No ale ile, bo mam 530 zł, to chyba starczy.
Okej, to do stacji zajdziemy. Bo może jeszcze nikogo nie być tam. Bo oni chyba otwierają od ten. Od ten. Oni chyba zaraz będą otwierać, co nie?
Chyba tak, dobra.
Dobra, pojedźmy sprawdzić. Nie ma chyba nikogo.
Chyba aż się rozpadało, chodź do środka. O,
Czekaj, gdzieś. Tu jest, tu jest, tu jest prawo jazdy.
o. To wiesz, bo ja pierwszy raz to tak.
Dobra, to chodź. Witam.
Witam.
Dzień dobry.
My tutaj przyszliśmy licencję.
Prawo jazdy.
To poproszę dowód osoby.
Bo daj dowód.
To bardzo.
Dobrze, wszystko jest wszystko się zgadza.
Kurs zrobić autem.
Tak. Tylko najpierw trzeba będzie zdać egzamin.
Dobrze, tak za jutro tak, tak?
Tak.
Dobra.
Dobrze, to tyle? Kurde, łatwo poszło.
To dawaj może jedziemy teraz po kredyt i jakieś auto ci wybierzemy.
A to już jutro.
A, no to dobra, to chodź do mojego domu, cię zawiozę, bo ty chyba nie masz gdzie mieszkać.
No, dobra, to twój dom mega fajny. Na taki chyba będę zarabiać.
No. No.
Widzowie, jeżeli odcinek wam się podobał, zostaw łapę w górę z subskrypcją i dzwoneczek, żeby cię kolejne filmiki nie ominęły. I napisz w komentarzu, czy podoba ci się seria i koniecznie wbijaj na Discorda, do którego link znajdziesz w opisie. I co ja mogę powiedzieć? Pa!